Programowanie ma przede wszystkim służyć kształtowaniu nowych kompetencji wśród uczniów. Chcemy, żeby programowanie kształtowało wśród uczniów takie cechy jak kreatywność, umiejętność rozwiązywania problemów, praca zespołowa. Bo programowanie rozumiemy niekoniecznie jako pracę przy komputerze z ciągiem liczb i jakąś taką bardziej skomplikowaną, jakby się można było wydawać, jakby mogło się wydawać, kiedy po raz pierwszy słyszy się słowo programowanie, od razu nam kojarzy się z jakimiś osobami, które naukowo się tym zajmują, informatykami. No, nam zależy na tym, żeby no, nie tylko było programowanie realizowane na tym wyższym poziomie, ale również na tym, żeby nauczyło dzieci tych kompetencji, o których wspomniałam, ale również takiej umiejętności rozwiązywania problemów poprzez programowanie. Konferencja jest dobrym sposobem do przekazania nauczycielom wiedzy, informacji o tym, co aktualnie dzieje się w edukacji. I jest to też jakaś forma uporządkowania tej wiedzy, wskazania kierunków, w którym idziemy, jakie działania między innymi Ministerstwo Edukacji Narodowej planuje w najbliższym czasie. Mamy również tutaj do czynienia z warsztatami, a więc z taką wiedzą, którą można realizować w praktyce. Naszym zadaniem prelegentów było takie wskazanie tych kierunków, pokazanie działań, jakie ministerstwo, no w moim przypadku Ministerstwo Edukacji Narodowej ma zamiar tutaj realizować w celu wspierania cyfryzacji szkół. Natomiast no, często jest tak, że nauczyciele no, chcą mieć taką systematyzowaną wiedzę, chcą również realizować ją w praktyce, więc myślę, że takie spotkania są jak najbardziej cenne. I tutaj, jak pan profesor wspominał, ta motywacja, chęć zmian i pogoni za tą zmieniającą się rzeczywistością na pewno taka konferencja służy uporządkowaniu takiej wiedzy i nadążaniu za tymi zmianami.